Irving Burstiner, Thomas B. Walker. Sobotni wieczór. Przy stoliku w kącie baru, nad filiżanką wystygłej kawy, siedział niewysoki, szczupły mężczyzna. Jego lekko kanciasta twarz była nieruchoma, a niespokojne oczy były utkwione w jednym punkcie. Wpatrywały się uparcie w tłum rozbawionych przechodniów, zapełniających promenadę. Na Coney Island w sobotni wieczór pełno było spragnionych rozrywki ludzi. Wczesnym popołudniem dominowały rodziny z dziećmi, ale pod wieczór ich miejsce zajęły pary zakochanych oraz samotni, mający nadzieję na zawarcie ekscytującej znajomości. Drzwi baru otwarły się. Do środka weszła kolejna grupa rozbawionych klientów. Rozglądali się w poszukiwaniu wolnego stolika. Mężczyzna spojrzał w ich stronę. Zauważył, że kelner przypatruje mu się z irytacją. Pospiesznie rzucił na blat stolika kilka monet. Wstał i skierował się do wyjścia. Młodzi ludzie z głośnymi okrzykami radości zajęli jego stolik. Wieczór był ciepły. Mimo to, po wyjściu na ulicę mężczyzna zadrżał. Zapiął elegancką marynarkę, która jednak czasy swojej świetności miała dawno za sobą. Rozejrzał się uważnie. Szukał dyskretnego miejsca, z którego byłby dobry widok na spacerujących. Ostatecznie zdecydował się stanąć w cieniu, pomiędzy słupem ogłoszeniowym a budką z hot dogami. Przez chwilę czujnym wzrokiem przebiegał po twarzach mijających go ludzi. W końcu zatrzymał spojrzenie na atrakcyjnej blondynce. Miała na sobie doskonale skrojony malinowy kostium. Stała po przeciwnej stronie alei i spoglądała niespokojnie przed siebie. Cała jej postawa wskazywała, że kogoś szuka albo na kogoś czeka. Mężczyzna uśmiechnął się ironicznie na myśl o palancie, który wystawił tę lalunię. Dziewczyna wydawała się rozczarowana i zniechęcona. Jej oczy spoczęły przez chwilę na mężczyźnie. Potem jeszcze raz przebiegły po twarzach spacerujących. Wydawało się, że podjęła jakąś ostateczną i nieodwołalną decyzję. Stała jeszcze przez moment zamyślona. Następnie szybkim krokiem podeszła do budki. Mężczyzna usłyszał, jak zamawia hot doga bez dodatków. Zobaczył, jak z otwartej torebki wyciągnęła gruby zwitek banknotów. Oddzieliła jeden, aby zapłacić sprzedawcy. Mężczyzna z nonszalancją oderwał się od słupa ogłoszeniowego, o który był oparty. Podszedł do okienka i stanął za dziewczyną. Wyczuwając jego obecność, odwróciła się. Spojrzała na niego i uśmiechnęła się zdawkowo. Twarz mężczyzny przybrała zupełnie inny wyraz niż jeszcze przed chwilą. Teraz malowało się na niej życzliwe zainteresowanie. Również się uśmiechnął. Dziewczyna odebrała hot doga i nieśpiesznie ruszyła promenadą. Mężczyzna zamówił to samo. Położył garść drobniaków przy kasie. Jedna moneta stoczyła się z lady.
Stękając z irytacji, gruby właściciel zsunął się ze stołka i pochylił, żeby ją podnieść. Mężczyzna wyciągnął rękę nad ladą. Chwycił paczkę papierosów i schował ją do kieszeni. Bębnił niecierpliwymi palcami po blacie, czekając na swoje zamówienie. Ciepło jak na tę porę roku, zagadnął go sprzedawca, podając mu hot doga. Ale mężczyzna odszedł bez słowa, wypatrując w tłumie jasnej główki dziewczyny. Wydawało mu się, że ją zobaczył. Przyspieszył kroku i ruszył w tamtą stronę. Jednak blond loki zniknęły mu z oczu. Poczuł ucisk w żołądku. Wtedy zobaczył ją siedzącą na ławce. Ostrożnie próbowała zjeść swojego hot doga, tak aby nie poplamić kostiumu. Wolnym krokiem podszedł do ławki i usiadł na drugim końcu. Nie patrzył na nią, zdawał się całkowicie pochłonięty jedzeniem. Po chwili niedbale zerknął w jej stronę. Zauważył, że trzyma hot doga z daleka od siebie. Rozglądała się za koszem na śmieci, z pełną niesmaku miną. W zeszłym roku hot dogi były tu lepsze, odezwał się do niej. Spojrzała na niego zaskoczona. Muszę wierzyć panu na słowo, odpowiedziała z wahaniem. Nie było mnie tu w zeszłym roku. Nie pochodzi pani z Nowego Jorku? Zapytał. Nie, jestem prowincjuszką. Nigdy bym tego nie odgadł, uśmiechnął się i wyciągnął rękę w stronę jej hot doga. Pozwoli pani. Podała mu z wdzięcznością resztki bułki. Wziął je od niej, wstał i wyrzucił do kosza razem ze swoją. Skąd pani przyjechała? Zapytał, siadając bliżej niej. Zerknął dyskretnie wokół, ale nikt nie zwracał na nich uwagi. Hatfield w Iowa. To straszna dziura, nie znajdzie jej pan na mapie. Co sprowadziło panią do Nowego Jorku z Hatfield w Iowa? Dziewczyna odpowiedziała, nie patrząc na niego. Miałam nadzieję na lepsze życie. Wszyscy przyjeżdżają tu z tego samego powodu, powiedział mężczyzna. Czy Nowy Jork panią zawiódł? W pewnym sensie. Mężczyzna uśmiechnął się. Ci, którzy pochodzą spoza miasta, są w tej dobrej sytuacji, że zawsze mogą wrócić do domu. Dziewczyna potrząsnęła głową. Ja nie mogę. Dlaczego? Cóż, wyjazd z Hatfield w Iowa jest tam powszechnie uważany za zdradę, której się nie wybacza. Wygląda na to, że wykazała się pani dużą odwagą. Miałam silną motywację. Mężczyzna spojrzał na nią zachęcająco. Ale ona nie zauważyła tego, wpatrzona w czubki swoich bucików. Człowiek, którego kochałam i za którego zamierzałam wyjść, mieszkał tutaj, dokończyła z pewnym wahaniem. Czuła, że nie jest właściwe zwierzanie się obcemu człowiekowi ze swoich najbardziej osobistych spraw, jednak ta potrzeba wydawała się silniejsza od niej. Czy on jest tu dzisiaj z panią? Zapytał mężczyzna. W jego głosie czaił się niepokój.
Nie. Kilka miesięcy temu zerwaliśmy, bardzo to przeżyłam. Nieznajomy, wyczuwając jej nastrój, przysunął się do niej jeszcze o kilka cali. W tym momencie podmuch wiatru rzucił do ich stóp oddarty strzęp gazety. Wyraźny był na nim tytuł, wydrukowany dużymi literami. Strzykawkowy zabójca z Coney Island nadal na wolności. Oboje spojrzeli odruchowo na nagłówek. Czy to nie dziwne, jak ludzi przyciąga zbrodnia? Zapytała dziewczyna. Rzeczywiście, odpowiedział mężczyzna, odsuwając się. Interesy nigdy nie szły tu lepiej. Dziewczyna pokiwała głową. Taka jest natura ludzka. Wszyscy ekscytują się makabrą, a nikt nie pomyśli, że jego też może spotkać coś złego. Spojrzała na mężczyznę z dziwnym wyrazem twarzy. On uśmiechnął się z wymuszoną swobodą. Lepiej trzymajmy się dzisiaj razem, tak będzie bezpieczniej. Dziewczyna przyjęła tę propozycję z wyraźną ulgą. Mogę służyć pani za przewodnika, powiedział mężczyzna. Czy widziała pani wystawę poświęconą strzykawkowemu zabójcy? Dziewczyna pokręciła głową. A więc jest wystawa? Tak, i chętnie panią po niej oprowadzę. Mężczyzna wziął dziewczynę za rękę i poprowadził ją do pomalowanego na krzykliwy kolor pawilonu, w którym mieściło się Muzeum Figur Woskowych. Zawieszony nad budynkiem wielki baner ogłaszał szkarłatnymi literami: Zobacz naszą nową wystawę. Morderstwo na promenadzie. Mężczyzna i dziewczyna weszli za tłumem do środka. W półmroku przechodzili obok makabrycznych eksponatów, zatrzymując się na chwilę przed każdym z nich. Wystawa przedstawiała sześć dotychczasowych ofiar strzykawkowego zabójcy, który grasował w okolicy od sześciu tygodni. Mordował z przerażającą regularnością jedną osobę w każdą sobotę. Prasa nazwała go strzykawkowym zabójcą, ponieważ aplikował swoim ofiarom truciznę za pomocą strzykawki. Policja nadal nie natrafiła na żaden ślad zbrodniarza. Nie znano również motywu. Zginęły trzy kobiety i trzej mężczyźni, których pozornie nic nie łączyło. Pierwszą ofiarą była kobieta, która przyszła na promenadę z mężem. Mężczyzna zostawił ją na ławce i poszedł kupić coś do picia. W barze wywiązała się ostra dyskusja pomiędzy nim a jakimś pijaczkiem. W wyniku tego doszło do bójki i wezwano patrol policji, który zatrzymał obu panów. Nie wiadomo, co w tym czasie działo się z żoną mężczyzny. Ale jej zwłoki odnaleziono następnego ranka za kubłami na śmieci pobliskiej restauracji. W następną sobotę zginął mężczyzna, który umówił się z przyjaciółmi na wspólny wieczór. Jednak ostatecznie do nich nie dotarł.
Nie przejęli się tym. Podejrzewali, że w drodze na Coney Island poderwał jakąś dziewczynę i spędził wieczór z nią, co mu się już wcześniej zdarzało. Jego ciało odnaleziono w południe następnego dnia pływające w zatoce. Kolejną ofiarą był fordancer z pobliskiego dancingu. Około dziesiątej wieczorem powiedział głównemu kelnerowi, że wychodzi na chwilę na papierosa, po czym więcej go nie widziano. Odnaleziono go dwa dni później, siedział na ławce w ustronnym miejscu, wyglądał, jakby spał, mimo że jego ciało było już w stanie rozkładu z powodu utrzymujących się wysokich temperatur. Już wtedy zaczęto spodziewać się kolejnego morderstwa w nadchodzącą sobotę. I rzeczywiście do niego doszło. Ofiarą była kobieta śledząca męża, którego podejrzewała o zdradę. Mąż istotnie spotkał się z jakąś młodą dziewczyną. Jednak ani on, ani ona nie mogli być zamieszani w tę zbrodnię. Byli cały wieczór widziani na parkiecie restauracji, oddalonej o dwie mile od miejsca ukrycia ciała. Tydzień później w krzakach odnaleziono zwłoki przełożonej pielęgniarek ze szpitala w Queens. Nie zdołano ustalić, co sprowadziło ją na Coney Island. Znana była z głębokiej pogardy dla wszystkiego, co wiązało się z rozrywką masową. Była pięćdziesięciotrzyletnią zgorzkniałą starą panną. Sobotnie wieczory spędzała zwykle, słuchając kolejnego odcinka ulubionej audycji radiowej. Ostatnią ofiarą był młody mężczyzna, który pokłócił się na oczach wielu świadków ze swoją dziewczyną. Następnie obrzucił ją stekiem wyzwisk, zostawił ją płaczącą i udał się w kierunku Luna Parku. Godzinę później, stojąc w tłumie ludzi oczekujących w kolejce po bilety na diabelski młyn, zachwiał się i upadł. Jak stwierdził koroner, przyczyną śmierci było, jak w przypadku pozostałych pięciu ofiar, wstrzyknięcie trucizny. Woskowe figury wszystkich ofiar stały w pewnej odległości od siebie, tak aby zwiedzający tłumnie muzeum mogli swobodnie przyglądać im się z każdej strony. Przy każdym eksponacie była tabliczka informująca o najważniejszych faktach z życia ofiary i okolicznościach jej śmierci. Mężczyzna starał się trzymać blisko dziewczyny, ale napierający zewsząd tłum co chwilę ich rozdzielał. Kiedy dotarli do ostatniej ekspozycji, dziewczyna dramatycznym gestem wbiła paznokcie w ramię mężczyzny. W zacienionym kącie, tuż przy wyjściu, stała wysoka postać ubrana w długi płaszcz, z kapturem nasuniętym na twarz. W wyciągniętej ręce trzymała strzykawkę. To manekin, powiedział uspokajająco mężczyzna. Dziewczyna roześmiała się nerwowo.
Proszę, niech mnie pan stąd zabierze, powiedziała. To zbyt makabryczne. Było po dziewiątej, kiedy wyszli z pawilonu i zaczęło się już zmierzchać. Mężczyzna wziął dziewczynę pod rękę. Nieśpiesznym krokiem poprowadził ją wzdłuż promenady w stronę morza. Za nimi słychać było coraz głośniejszą muzykę dochodzącą z parkietów tanecznych umieszczonych na świeżym powietrzu. Większość mijanych osób kierowała się w tamtą stronę. Teraz na promenadzie spotykali głównie przytulone, zakochane pary i grupki podpitych młodych ludzi. Mężczyzna zaczął się obawiać, że dziewczyna nie zechce iść dalej. Szukał w pamięci jakiegoś tematu, który by ją zainteresował i zatrzymał przy nim na dłużej. Znałem jedną z ofiar, powiedział. Dziewczyna spojrzała na niego zaciekawiona. Wieczorami pracował jako fordanser. Śliski typ, chociaż kobiety go uwielbiały. Lubił pożyczać pieniądze na wieczne nieoddanie. Nieraz dostał z tego powodu od kumpli wycisk. Zresztą, może były i inne powody. Szli przez chwilę zamyśleni. W końcu dziewczyna zapytała, czy ktoś cierpiał z powodu jego śmierci? Wątpię, odpowiedział mężczyzna, był samotnym człowiekiem. Nie potrafił utrzymać przyjaźni, z tego co wiem. Dziewczyna westchnęła. Samotność jest najbardziej przykrym doświadczeniem ze wszystkich, jakie mogą spotkać istotę ludzką, powiedziała melancholijnym tonem. Mężczyzna wyczuł jej nastrój. Wiem o tym najlepiej, wyznał. Z jego tonu przebijał fałsz, którego ona najwyraźniej nie zauważyła. Zostałem porzucony nieskończoną ilość razy. Czasami śmierć jest wybawieniem od cierpienia, stwierdziła dziewczyna. Mężczyzna skinął potakująco głową. W wieczory takie jak ten samotność odczuwa się najdotkliwiej, powiedział, ściskając lekko jej rękę. Stanęli przy balustradzie, wpatrując się w rozciągające się przed nimi wody zatoki. Ochłodziło się, więc przysunęli się odruchowo bliżej siebie. Mężczyzna kaszlnął. Dziewczyna zamyślona patrzyła w czarną wodę, wydawała się nieświadoma niczego poza dzikim oceanem. W podobny wieczór trzy miesiące temu przeżyłam najgorsze chwile mojego życia, odezwała się w końcu cichym głosem. Mężczyzna spojrzał na nią współczująco. Po chwili milczenia ciągnęła dalej. Mówiłam panu, że przyjechałam do Nowego Jorku z powodu mężczyzny, który tu mieszkał. Był agentem ubezpieczeniowym. Przyjechał do Hatfield, aby zorganizować filię firmy, w której pracował. Spędził w naszym mieście miesiąc w zeszłym roku. To był najpiękniejszy miesiąc w moim życiu. Od razu się w nim zakochałam. A i on wydawał się mną poważnie zainteresowany. W ciągu tego miesiąca byliśmy właściwie nierozłączni. Moja rodzina i znajomi wkrótce się o tym dowiedzieli. Miałam z tego powodu wiele nieprzyjemności. Ale byłam zbyt szczęśliwa, aby się tym przejmować. Przyrzekliśmy sobie dozgonną miłość. A potem on wyjechał.
Pisywałam do niego prawie codziennie przez trzy miesiące. On odpisywał rzadko, ale niezmiennie zapewniał mnie o swoim uczuciu. Postanowiłam rzucić wszystko i przyjechać do Nowego Jorku, aby być bliżej niego. Był zaskoczony, ale wydawało mi się, że się ucieszył. Znalazłam pracę w szpitalu, jestem dyplomowaną pielęgniarką. Spotykaliśmy się sporadycznie w tanich hotelikach, ale nie przeszkadzało mi to. Wymusiłam na nim obietnicę małżeństwa. Ustaliliśmy datę ślubu. Kilka dni wcześniej umówiliśmy się na spędzenie sobotniego wieczoru na Coney Island. Za wszystkie oszczędności kupiłam ten kostium, pogładziła miękki materiał. Czekałam na niego w umówionym miejscu. Spóźniał się, ale nie zaniepokoiło mnie to. Byłam taka szczęśliwa. Po jakiejś pół godzinie podeszła do mnie jakaś młoda kobieta i przedstawiła się jako jego żona. Nie mogłam zrozumieć, o co jej chodzi. Powiedziała, że jest mu przykro z powodu tej sytuacji, że mnie okłamał i nie miał odwagi przyjść, żeby mi wszystko wyjaśnić. Była bardzo delikatna. Nienawidziłam jej wtedy tak bardzo, że mogłabym ją zabić. Nie chciałam uwierzyć w to, co mówiła. Podejrzewałam jakiś podstęp. Wykrzyczałam jej to w twarz. Wtedy wyjęła z torebki ich zdjęcie ślubne. Nie pamiętam, co się później stało. Chyba zemdlałam. Obudziłam się w szpitalu. Byłam jak otępiała. Nie miałam siły wstać z łóżka, nie mogłam jeść. Nie wiem, jak długo to trwało. W końcu udało mi się wziąć w garść. Wróciłam do pracy i do normalnego życia. Tylko czasem, w wieczory takie jak ten, ogarnia mnie jakaś rozpacz. I czuję nieodpartą potrzebę, aby przyjść tutaj. W przeciwnym wypadku kłębiące się we mnie uczucia chyba by mnie zabiły. Mężczyzna objął dziewczynę czule. Dyskretnie rozejrzał się wokół, aby sprawdzić, czy w pobliżu jest wielu ludzi. Jednak promenada opustoszała. Usiądźmy, powiedział i poprowadził dziewczynę w stronę ławki. Kiedy usiedli, dziewczyna otworzyła torebkę i wyjęła z niej chusteczkę. Otarła wilgotne oczy. Przepraszam, powiedziała, nie chciałam się rozkleić. Mężczyzna przysunął się do niej i objął ją. Pozornie, aby dodać jej otuchy, ale w rzeczywistości, aby ją unieruchomić. Patrzył intensywnie w jej oczy, sprawiając, że i ona patrzyła na niego. Starał się usilnie utrzymać jej spojrzenie. W tym czasie jego ręka ostrożnie podkradła się w stronę jej otwartej torebki i wśliznęła do środka. Jego zwinne palce przeszukały niewielką przestrzeń. I po chwili zacisnęły się na grubym pliku banknotów.
Już miał wysunąć rękę z torebki wraz z nimi, kiedy poczuł bolesne ukłucie w okolicy nadgarstka. W jego oczach, wpatrzonych w dziewczynę, odmalowało się zdziwienie. Wydawało mu się, że jej spojrzenie z bezradnego przemienia się w zimne i mściwe. Patrzyła na niego bez emocji, kiedy zsuwał się z ławki i upadał na ziemię. Po chwili wstała i ruszyła nieśpiesznym krokiem w stronę grającej głośno muzyki. Ale mężczyzna tego nie widział, jego oczy zachodziły już mgłą. Posterunek policji był mały, słabo oświetlony i cuchnął tytoniem. Detektyw zapalił kolejną zapałkę i zaciągnął się dymem z fajki. Dobrze go tu znaliśmy, powiedział do licznie zgromadzonych dziennikarzy. Facet był kiedyś dobrze zapowiadającym się krytykiem literackim. Ale skłonność do butelki i hazardu spowodowały, że wyrzucano go z kolejnych posad. W końcu wylądował na ulicy i zajął się drobnymi kradzieżami w naszej okolicy. Nazywał się Peter Benson. Mieliśmy go na posterunku tuzin razy, głównie za wyłudzanie pieniędzy od naiwnych panieniek. Twierdził, że nie może utrzymać pracy z powodu słabego serca. Roześmiał się. Z tego rzekomo powodu nigdy nie został powołany do wojska. Twarz detektywa stała się ponura. Koroner potwierdził już, że to siódma ofiara strzykawkowego zabójcy. Ciało zostało znalezione dziś rano przez człowieka sprzątającego plażę. Niestety, nadal nie mamy żadnych poszlak wskazujących na to, kto jest mordercą.